W Starym Testamencie Bóg obiecał Izraelowi mnóstwo fajnych rzeczy. Po prostu zawarł z nimi przymierze i powiedział: jeżeli wy będziecie trzymać się mojego przymierza, ja będę was błogosławił. Naturalnie <clears throat> Izrael niespecjalnie trzymał się przymierza Boga, tam okazjonalnie się trzymał i wtedy, kiedy się trzymał, sprawy miały się bardzo dobrze. No niestety większość czasów historii nie trzymał się tego przymierza i no niestety wiele obietnic, jakie były mu dane, no przegapił w pewnym sensie albo i stracił. W momencie, kiedy ty stajesz się chrześcijaninem, dziedziczysz tego typu obietnice, ponieważ w pewnym sensie stajesz się duchowym Izraelem. Ty stajesz się częścią Królestwa Bożego. I naturalnie Biblia pisze o tym, także zapraszam do listu do Galacjan 3, wers 13 i 14. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu. Przekleństwo zakonu, czyli Stary Testament. W Starym Testamencie wszystko było ciężkie, tam trzeba było mocno próbować. Jezus umarł za nas i spowodował to, no, że życie jest teraz troszkę inne. Mamy się cieszyć w Jezusie, w Chrystusie. Mamy radować się, prawda? Okej. Stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano: przeklęty każdy, który zawisł na drzewie. Naturalnie Jezus stał się przekleństwem w tym sensie, że umierając na krzyżu wziął całe grzechy świata i umarł. W ten sposób zniszczył ten grzech. Wers 14. Aby błogosławieństwo Abrahamowe przyszło na pogan w Jezusie Chrystusie. Także aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, czyli to, co kiedyś Izrael miał, my mamy dzisiaj. Mamy te same błogosławieństwa, te same obietnice. To są obietnice, prawda, wspaniałego życia. To są obietnice obfitego życia. Nie zawsze łatwego, ale obfitego. Także Jezus obiecuje nam to. Bardzo często <clears throat> niestety brak wiary powoduje, że podobnie jak u Izraela naturalnie było także, że tracimy wiele tych niesamowitych błogosławieństw, że możemy je przegapić. Czasami rzeczywiście nasze życie nie układa się tak, jakbyśmy chcieli. I myślimy sobie, no może rzeczywiście Bóg nie jest w stanie mi pomóc. Jestem w słabej sytuacji. Jestem chory, brzydki, nie najmądrzejszy może, prawda? Czy cokolwiek. Ty sam wiesz, co ci dolega. Czy sądzisz, że Bóg, który stworzył cały ten świat, każdą komórkę powietrza, którą ty oddychasz, czy sądzisz, że dla Niego jest jakikolwiek problem? Czy to jest problem pomóc tobie? Czy Bóg, który uleczał ludzi, No i stworzył to wszystko przede wszystkim. Na co się patrzysz? Czy sądzisz, że ten Bóg nie jest w stanie ci pomóc? Oczywiście, że jest. Także Bóg jest w stanie zrobić absolutnie wszystko. Tutaj jest kwestia wiary. Kwestia wiary, kwestia modlitwy. I naturalnie także kwestia zrobienia czegoś w tym kierunku. Czasami spotykam się z osobami, które no, mają ochotę coś osiągnąć, ale no niespecjalnie mają jakiś pomysł na to i w tym momencie, prawda, no nic nie robią. Czy sądzisz, że Bóg może pobłogosławić nierobienie niczego? Ja sądzę, że nie. Człowiek będzie zbierał to, co będzie siał. I oczywiście Bóg błogosławi te nasze nasiona. Także, ale naturalnie trzeba wyjść i trzeba posiać. Czasami ta przysłowiowa pogoda nie zawsze jest dobra. Tak, no dzisiaj akurat jest dosyć ładna, ale czasami nie jest. I wtedy nie chce się iść i siać, prawda? Trzeba też to robić. I tu jest taka bardzo fajna historia, którą chciałbym dzisiaj przytoczyć. Otwórzmy Biblię na księdze Nehemiasza. Księga Nehemiasza. Tak w skrócie mniej więcej streszczę, powiem co i jak. Nehemiasz miał, w pewnym sensie dostał wizję od Pana, prawda, czy tam <clears throat> miał odbudować Jeruzalem, który był w gruzach wtedy. I naturalnie wtedy zebrał te wszystkie siły i wszyscy zaczęli pracować. Ale ludzie, którzy tam mieszkali w tych rejonach, którzy byli oczywiście nie byli przychylni do Izraelitów, niespecjalnie, no inaczej powiem to, przeszkadzali im. Także musimy pamiętać, że to jest coś, co wyszło od Boga, tego typu koncept. I to nie było takie wszystko bardzo łatwe. Chodzi o to, że ludzie zaczęli im przeszkadzać. Zaczęto robić plany, co zrobić, aby ten mur zniszczyć. I co jest, także to jest Nehemiasz 4. Gdy zaś Sanballat usłyszał, że my odbudowujemy mur, zapłonął gniewem i bardzo się oburzył i zaczął drwić z Żydów. Także to jest coś, co wyszło od Boga. Ale wcale nie było tak łatwo. Okay, mówiąc w obecności swoich braci i wojska samarytańskiego, tak, co ci nędzni Żydzi wyczyniają, czy można im na to pozwolić, czy zaczną składać ofiary, czy chcą to dokończyć w jednym dniu, czy z kupy gruzu na nowo ożywią te kamienie, które są przecież spalone i tak dalej, i tak dalej. Naturalnie później starano się im przeszkodzić. I to jest bardzo fajny fragment. Gdy przeskoczymy do wersu 17, zachęcam każdego, aby przeczytał tą całą historię. Mamy niestety tylko ograniczoną ilość czasu, także nie będę w stanie tego dzisiaj zrobić.
Także 4:17. Odbudowujący mur tragarze ciężarów zajęci byli w ten sposób. Jedną ręką wykonywali pracę, a w drugiej trzymali broń. Czyli i budowali, ale zarazem także musieli się bronić. I musimy pamiętać, że Bóg w tym był. Bóg im to nakazał. Także to nie było takie hopsasa, nie było pach, nagle się pojawił mur. Trzeba było w to włożyć sporo pracy. I nie dość to, że pracy, trzeba było się jeszcze bronić. Wers 18. Z tych, którzy budowali, każdy miał miecz przypasany do boku i tak budował. Trębacz zaś stał obok mnie. Trębacz naturalnie stał po to, aby alarmować, prawda, aby zaalarmować cały obóz w momencie, gdy zauważy nadchodzące niebezpieczeństwo. Wtedy rzekłem do przedniejszych i do naczelników i do pozostałego ludu: pracy jest dużo i na różnych miejscach, my zaś jesteśmy rozproszeni po murze, z dala jeden od drugiego. To też w miejscu, skąd usłyszycie głos trąby, tam się przy nas zbierzecie, Bóg nasz będzie walczył za nas. Także sytuacja jest dosyć niebezpieczna, trudna i tak samo jest w twoim życiu czasami. Chcesz coś osiągnąć. Bóg jest z tobą. Bóg dał ci obietnicę. Powiedział, te obietnice Starego Testamentu są twoje, ale musisz je wziąć. Musisz je wziąć. Czyli musisz coś zrobić w tym kierunku. Jeżeli nic w tym kierunku nie zrobisz, nic możesz nie osiągnąć. Bóg chce, aby Jego ludzie zrobili coś w kierunku, jeżeli chodzi o ich własne życie, o swój kościół, czy o cokolwiek. Musimy pamiętać, że reprezentujemy Go i musimy to robić dosyć godnie. I On nam obiecał, prawda? On chce, aby to by się powodziło w jakikolwiek sposób. Czy to jest sposób duchowy, czy jest to sposób zdrowotny, czy sposób materialny, czy jakikolwiek inny. Jest kwestia, czy ty chcesz wyjść i wziąć tę obietnicę. To jest takie aktywne słowo. Weź obietnicę. Bóg to obiecał. Ale nie znaczy, że wszystko będzie łatwe i że możemy usiąść i powiedzieć, o, Bóg to zrobi za mnie, bo tak wcale nie było, bo Bóg za nich nie odbudował tej ściany. Musieli się bronić. Także pamiętaj, to, że czujesz się gorzej od innych ludzi, to, że może nie masz tyle umiejętności i tak dalej, to nie jest aż takie istotne. Istotne jest to, że wierzysz w Boga. Istotne jest to, że masz Ducha Świętego, bo jeżeli Go nie masz, to wtedy ta nauka nie jest do ciebie. Także jeżeli masz Ducha Świętego i jesteś ochrzczony, żyjesz w obietnicy Boga i absolutnie jesteś w stanie zrobić to, co sobie postanowisz. Oczywiście, że jest to dla ciebie dobre, ale to już inna sprawa jest i Bóg cię, prawda, w tym pobłogosławi, ale musisz w tym kierunku coś zrobić. Bardzo ważne to jest. Okej, dziękuję. Do zobaczenia.